Witam wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Dnia dzisiejszego ukazał się naszym oczom trailer do Wiedźmina 4, który pokazał nie tylko, jak gra będzie wyglądać, ale też gdzie została osadzona, czyli w Kovirze. Chyba każdy się spodziewał, nie jest to jakimś wielkim zaskoczeniem, ale warto pamiętać, że wedle słów Sebastiana Kalemby jest to tylko jeden z regionów, który będzie można eksplorować. W Wiedźminie 3 również widzieliśmy przecież kilka różnych regionów, czy też państw i wygląda na to, że i Wiedźmin 4 po swoim poprzedniku odziedziczył tą szalenie ambitną cechę, jaką jest wielkość świata. O tym i o innym chciałabym z wami porozmawiać w dzisiejszym odcinku, a naprawdę jest o czym, bo jest cała masa nowych informacji, tak więc zapraszam na omówienie wszystkiego, co się dowiedzieliśmy. Pokaz State of Unreal zaczął się od cinematika, w którym widzimy ciekawie ubranego kupca o takiej ciemniejszej karnacji, powiedzmy, który przewozi skrzynie wypchane złotem. Ma przy sobie przybocznego, który ma go pilnować i generalnie chłop wyżywa się na woźnicy, bo strasznie telepie całą furą i mu te monety wypadają.
Kurwa, po chuj hamujesz? Weź zaraz to wyrzucę.
Chociaż trwa zamieć śnieżna i na to woźnica wpływu raczej nie ma. Trwa to jakąś chwilę, no i na domiar złego stają się kolacją dla potwora, który zabija nie tylko ochroniarza, ale też tego wrednego kupca. Nie jest to byle jaki potwór, a sama Manticora, uważana za jedną z najniebezpieczniejszych bestii, jakie nosi ziemia. Tak naprawdę to nie każdy wiedźmin podjąłby się zadania zabicia Manticory. Muszę się pochwalić, że poznałam, że to ona, zanim jeszcze Ciri potem potwierdziła to w dalszej części tego filmu. Nie wiem, napiszcie, czy wy też od razu poznaliście, że to właśnie ten potwór.
Z pół roku temu w Crayden na uroczysku ubiłem mantikorę. Szybka była jak sukinsyn. Nawet mi medalion nie zdążył drgnąć, jak wyskoczyła z zarośli. Blizny nie będę pokazywał, bo już za duży na to jestem.
W każdym razie nasza wiedźminka odnajduje miejsce masakry, bada tam ślady, no i podnosi złotą monetę, po czym w stylu jej starego gada sama do siebie. Można wywnioskować, że ktoś ją oszukał. Można wywnioskować, że ktoś ją po prostu oszukał, mówiąc, że wóz przewoził jedynie sól. I na tym ten cały cinematic się kończy, a zaczyna, nazwijmy to roboczo, pokaz techniczny czy też pokaz możliwości.
Kajtek is going to play the build for us.
Sure, let's do it.
Z tym graniem to jest tak jak z młodszym rodzeństwem. Niby z tobą gra, ale ma odłączonego pada, bo w rzeczywistości to wszystko jest już nagrane i zobaczycie zaraz czemu. Dlatego już teraz muszę was ostrzec, że gra może wyglądać tak naprawdę nieco inaczej, kiedy ją zainstalujecie na swoich komputerach czy konsolach. To, co widzimy tutaj, to jest 60 klatek na PlayStation 5 z ray tracingiem, więc no, warto chyba zbierać na nowe karty graficzne. Pamiętam, że jak pokazywano nam 3, to generalnie miejsca są rozpoznawalne teraz w grze, że był tam na bagnach, w pobliżu jakiejś tam chatki i tak dalej, ale ostatecznie gra też się nieco różniła graficznie, więc miejcie to zawsze na uwadze. W każdym razie Kovir to miejsce bardzo mroźne, zalesione i jak widać górzyste. Myślę, że warto pochwalić zespół za to, że na przykład takie Skellige, które przecież też jest śnieżne i górzyste, wcale nie przypomina tego, co widzimy tutaj. Po prostu na pierwszy rzut oka łatwo odróżnić tę krainę od tamtej, pomimo oczywistych podobieństw. A mimo to łatwo wykonstatować, że to jest Wiedźmin. Jest zachowany po prostu art style. Peleryna Ciri, taki mały detal, też mi się podoba i cieszę się, że w końcu się doczekaliśmy, bo Geraltowi to trzeba było zawsze moda pobierać. Ciri kieruje się więc w stronę pobliskiej wioski, ale nie z buta, a na swoim rączym koniu Kelpie. Wszyscy doskonale wiemy, jak działała płotka w trójce, a raczej jak nie działała i wielu z nas decydowało się na piesze podróże, żeby sobie oszczędzić tych tortur. W czwórce Kelpie ma być jednością z Ciri, z jeźdźcem, podobno, <laughs> tak mówią, i jazda ma być przyjemna oraz realistyczna. No, sam koń wygląda wyśmienicie, jak wyjęty żywcem. Nawet chwalą się tutaj, że widać wszystkie mięśnie, które poruszają się pod skórą. Ale właśnie dlatego mówiłam, że to jest gotowe nagranie i nikt nie gra w to na żywo, bo takich rzeczy raczej w grze nie ma, chyba że mnie coś minęło.
Popisujesz się.
Oczywiście, że tak. Ty byś się nie popisywał?
Istnieje też duża szansa, że tego zlecenia, co Ciri robi, przynajmniej w takiej formie, jaką widzimy teraz, wcale w grze nie będzie, bo dokładnie tak samo było na E3, w którym pokazywano demo gameplay trójki, a zadanie w ogóle nie istniało, nie było żadnej zielarki w tym miejscu na bagnach, ale oczywiście mogę się mylić. Po prostu myślę, że warto swoje oczekiwania delikatnie chłodzić, zanim wybuchną jakimś wielkim ogniem. Było też w tym krótkim fragmencie z Kelpie widać, że cutscenki będą przechodzić płynnie z gameplayu, bez widocznego cięcia. Widzieliśmy to już w różnych grach, jak na przykład Red Dead Redemption 2 i no na pewno dodaje to imersji. Dalej zaprezentowano nam nową technologię, która, jak się nie mylę, nosi ultranowoczesne miano nanogeometrii. W skrócie polega to na tym, że obiekty, na przykład pojedyncze igły drzewa, które znajdują się dalej, zamiast być pełnymi obiektami, zamieniają się w kostki. Komputer nie musi ładować tyle obiektów w tle, komputer szczęśliwy. A my możemy oglądać tyle drzewek i krzaczków, ile się da, bez, no miejmy nadzieję, spadku jakości. Plus jest też taki, że na te kostki działa po prostu światło i cienie, więc jest to trójwymiarowe, a nie jest to taka zwykła płaska atrapa, którą często widzimy w tle w grach. Płaskie drzewa, płaskie budowle i tak dalej. Oby działało to tak dobrze, jak jest to prezentowane. Dobra, ale wracamy do Ciri i tutaj stop. Drogowskazy potwierdzone, najprawdopodobniej właśnie tak będzie się odbywać szybka podróż.
Po co zmieniać coś, co doskonale działało w Wiedźminie 3. To miasteczko portowe to Wogrest, w którym ludzie żyją z łowienia, z handlu i z górnictwa, co symbolizuje nawet herb tej mieściny, czyli taki górnik z kilofem w kropli wody. Generalnie stylistyka tego miejsca jest taka, wydaje mi się, inspirowana wschodem i wygląda to naprawdę niesamowicie. Sam rynek, sama osada i jej mieszkańcy obfitują w tyle szczegółów, że mogłabym się nad tym długo rozwodzić. Tutaj kobieta wylewa pomyje do rzeki. Facet na drabinie kicha.
And the missus?
Szczerze liczyłam, że się wywali z tej drabiny, ale jednak nie. Tu inna baba odwraca swoje dziecko od wzroku Wiedźmina. Strażnik spluwa jej pod nogi z pogardą. Chłop robi pokaz niedźwiedzia z Lan Exeter, a ludzie wokół komentują to, że Wiedźminka chodzi po ulicach. Mamy, jak widać, kowala, u którego będziemy mogli sprzedawać wszelkie badziewia. Tutaj na przykład pokazano nam, jak Ciri przewraca chłopowi skrzynkę z jabłkami, po czym dziecko rzuca się, by kilka podwędzić, a za nim biegną świnie, żeby też z tego skorzystać. Można rzucić pieniądze żebrakowi. Za chwilę gdzieś tam w tle widać, jak karczmarz wyrzuca na zbity pysk pijaka, czy też awanturnika z karczmy, ponoć za oszukiwanie w gwinta. Czy taka kara też czeka nas graczy i jak będzie można w ogóle oszukiwać, tego nie wiem. Widać też, że nie są tutaj sami ludzie, bo mieszkają tu krasnoludy, które, jak się można spodziewać, kręcą się w pobliżu szybu górniczego, ale też przewijają się gnomy, których nigdy wcześniej nie widzieliśmy w Królestwach Północy. Elfów tutaj nie widziałam, ale wszyscy praktycznie mają zakryte uszy, o czym wspomnę trochę później. Mamy też kurtyzany z odkrytymi nogami i futerkami na ramionach. Zaczepiają one Ciri i kokietują klientów. Tu kawałek dalej idzie facet o kulach z amputowaną nogą. Pokazano nam też, jak szczegółowo rybak na targu sprzedaje klientom swój towar. Podnosi rybę i podaje swojej żonie, żeby ją oczyściła na prośbę właśnie tego klienta. Prezentuje mu je, zachęca do kupna, po czym znów podnosi rybę, a ten chowa ją do koszyka. Jeśli rzeczywiście gra będzie miała tyle szczegółów i świat będzie reagował na wydarzenia, zmiany czy akcje gracza, to ciekawostki z tej gry będą pokazywane przez kolejne 20 lat po premierze. Pokazano nam też, że w niektórych miejscach miasteczka miasta będą tłumne, ale nie powinno to podobno powodować spadków FPS-ów. Ja zauważyłam na przykład, tak jak mówiłam, jedną rzecz, która myślę pomaga w renderowaniu tylu postaci, a mianowicie to, że każdy ma przykryte włosy. Kobiety noszą chusty, mężczyźni i dzieciaki czapki, więc z włosami, które no często są gdzieś tam problematyczne, poradzono sobie w taki właśnie sposób, że ich nie widać. No ale na tym niewielkim wycinku widać również, że każda z tych postaci robi coś innego po prostu, więc świat wydaje się bardzo realny. Przyglądając się tak naprawdę tym osobom, można się poczuć jak w Gdzie jest Waldo, bo no, każda osoba robi zupełnie coś innego.
Jeśli chodzi o zleceniodawcę Ciri, to gdy podeszła w jego pobliże, rugał on swojego parobka za to, że przez niego towary spadły na dół i możemy to nawet zobaczyć, jak do tego doszło, a potem odpaliła nam się bardzo tak subtelnie cutscenka, w której Ciri się temu przygląda, temu towarowi, który spadł na ziemię. Wiedźminka konfrontuje go, że nie było tam przy tym wozie żadnej soli, a złoto, i mówi, że jego przemytnictwo to ją w sumie mało obchodzi, co innego za to Manticora. Nasza Wiedźminka udaje się więc na polowanie, a my możemy zobaczyć gargantuiczny rozmiar miasta, które przyjdzie nam odwiedzić, zimową stolicę Koviru, Lan Exeter. Kurde, już dawno mówiłam, że byłoby zajebiście zobaczyć to miasto w grze i w końcu się tego doczekamy. No i oczywiście zabicia słynnej Manticory, która w Wiedźminie 3 miała się pojawić w okolicach Kaer Morhen, ale ostatecznie ją wycięto, a zostało tylko samo puste leże, które kiedyś już chyba pokazywałam na jednym z filmów. No <laughs> cóż widzowie, co ja mogę więcej powiedzieć? Gra wygląda wręcz niesamowicie. Jak są jakieś szczegóły, których nie wypatrzyłam, to oczywiście zachęcam was, żeby się podzielić nimi. Myślę, że też chciałabym zrobić film, w którym omówiłabym trochę sytuację Koviru i Poviss. Także jak zasiądziecie sobie do gierki za tam powiedzmy rok czy dwa, to będziecie doskonale poinformowani, co i jak w tym Kovirze się dzieje. Tymczasem dziękuję wszystkim moim wspierającym, życzę wam miłego dnia albo miłej nocy i do zobaczenia. Pa!